Nadszedł ten dzień. Ten dzień, kiedy muszę się żegnać z Polską, czyli najgorszy dzień roku. Muszę się żegnać z moim pokojem, z moim kotkiem. No i oczywiście z babcią, z dziadziem i z mamą. Papa lampki, papa Scooby-Doo, papa łóżeczko małej Weroniczki, papa toaletko, papa balonie kota, który już stoi chyba z szesnaście lat. Papa obsikane zdjęcie przez kota. Pa, pięknie wyglądasz.
Believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Wskakuj do torebki, hej, wskakuj. Ona jest rozmawiona, więc teraz będzie mnie gryźć, a ja się próbuję z tobą słodko, ała, pożegnać. Pa, kocham cię. Dobra, leć! Jezus, agresywny kocie.
Me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as
Moja matka zmartwychwstała, jedzie z nami, pomachaj.
Mamusia.
Mamusia, pomachaj. Pomachaj! Hello! No. I jesteśmy jakoś przed, pod Krakowem, nie wiem gdzie my jesteśmy. E, nie, nie, nie patrzcie na mojego nieogolonego wąsa, bo go widać w kamerze, właśnie to zauważyłam. Proszę na to nie patrzcie, ja go dopiero ogolę przed szkołą.
one day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one.
Przeszłyśmy najgorsze, czyli odprawa osobista. To mnie tak stresuje, to chyba w ogóle wszystkich stresuje. Ja nigdy nie poznałam osoby, która się tam nie stresuje. Nawet wujek Dominik, okej, tam jest okropnie. Przeszłyśmy i jesteśmy w tym samym miejscu, co ile? Dwa lata temu, jak byłyśmy w Krakowie na lotnisku.
Rok temu też tutaj.
Rok temu też byłyśmy...
Tak, tylko w tamtym roku byliśmy po tym. Byliśmy po obiedzie, więc nie jedliśmy nic, a teraz jesteśmy.
Aha, aha. I w tym roku nie jesteśmy po obiedzie. Ja jestem po toście i po pączku z Biedronki.
Ale jak walizkę otworzył, to by tam pojadł.
No właśnie, mamy swojską i ciocia powiedziała, że będzie źle pachnieć. No, miałam sobie zamówić burgera, ale jak zobaczyłam cenę, to pomyślałam, o mój Boże, nie, i na pewno bym całego nie zjadła. Więc zamówię, o Jezus Maria.
Jaka malutka szklaneczka. So cute. Więc sobie zamówiłyśmy e, stripsy z kurczaka z frytkami, tak?
One są dobre, ja jadłam.
Ja ich nie jadłam.
Mhm, w tamtym roku.
I ja totalnie zapomniałam, że oni tutaj mają te jeżdżące Bella Bots, te takie koci, kotki. Ja zapomniałam w ogóle. Pamiętasz, one w, one w Carrefourze by, były. Tylko nie, to chyba nie było w Polsce, to chyba było gdzieś indziej. I one są so cute, I love.
Signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I
Witam w moim pokoju. W Irlandii, w Dublinie. Oczywiście, jak widać, już jestem w domu. W sraczu irlandzkim. Nie! Zawsze na początku to jest najgorsze i kilka dni przed wylotem to jest najgorsze, bo są te wszystkie emocje, że nie, że nie będę widzieć tych, moją, moją rodzinę przez taki długi czas, przez dziesięć, dziewięć miesięcy, więc zawsze są te emocje tam, ale później jak jestem już w domu, to jest takie e, szybko zleci, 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 zleci szkoła, bla bla bla. Porobię rzeczy z Pusheen Boyem, z koleżankami, no i wakacje znowu i to jest taki ca cały cykl. I jak lądowaliśmy, to było jedno z najgwałtowniejszych lądowań w całym moim plane flying życiu. Dosłownie tak mocno wylądowaliśmy, że ja i ciocia Aga aż musiałyśmy się trzymać siedzenia. Normalnie masakra. I pierwszym razem, jak leciałam, nie siedziałam przy oknie. Siedziałam, jak jest korytarz, ciocia Aga była w środku, ja miałam usiąść na środku, ale był taki chłopak w moim wieku, no i no, trochę się wstydziłam, więc ciocia Aga usiadła na środku, ja byłam sama przy korytarzu. Ale było też, e, no, trochę turbulencji, kiedy e, e, lecieliśmy nad Irlandią, więc dlatego takie gwałtowne lądowanie było, ale naprawdę ja i ciocia aż byliśmy w szoku, tak się na siebie popatrzyłyśmy. Ja myślałam, Jezus Maria! Bo ja kiedyś jak leciałam, ja się bałam. Dawno, dawno temu to się bałam. E, zawsze czytałam te safety instructions, które są, znaczy nie wiem, czy w innych samolotach tak jest, ale w Ryanairze oni mają tak, taką, taki plakiet na każdym y, siedzeniu. Ja to zawsze czytałam, bo się tak bałam, ale teraz mam takie eh. I mój pokój wygląda tak. Tutaj mam wszystkie ciuchy, tutaj mam rzeczy do szkoły, tutaj nawet nie wiem, tutaj mam wszystko. Tutaj mam jeszcze książki, które dostałam od koleżanki i z tego co wiem, to niektóre z tych książek nawet nie będę mogła używać, bo dali nam nowe. I mam mniej niż tydzień, żeby zamówić wszystkie online.
Życzcie mi powodzenia.
The more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.
Jestem już w domu z moimi kotkami. To mnie najbardziej cieszy Blue. Eee, jak usypiałam, to był ze mną i jak się obudziłam, to byłam sama, ale później kilka minut później przyszedł do mnie i się ze mną tulił. Tak ze mną tęsknił, guys. I te kwiatki, które wam pokazałam, dostałam od Pusheen Boya. Moja ciocia i mama się założyły, że przyjedzie po nas na lotnisko z kwiatkami. Nie było na lotnisku kwiatków, ale później w domu, bo poszłam do niego na godzinkę po tym, jak wróciliśmy do domu i wróciłam tak o dwudziestej drugiej trzydzieści i miał kwiaty takie wielkie, niebieskie hydrogeny. Ja nie wiem, jak te kwiatki się nazywają, ale są piękne. I on zapamiętał, bo ja pamiętam, byliśmy kiedyś w, w centrum i przechodziłam koło tych kwiatków i mówiłam, o kurde, ale piękne, no i mi kupił. Aktualnie to sprzątamy. Tutaj są ciuchy takie wakacyjne, którą, które możemy schować. Tutaj są ciuchy, które będą e, chowane tutaj. Tutaj są cioci Agi rzeczy. Tutaj telefon się ładuje. Kwiatki oczywiście. Muszę spakować mój plecak szkolny, ale muszę wszystkie notesy podpisać. Muszę, muszę w ogóle zdecydować, który będzie do czego i normalnie jest teraz taki rozpieprz w moim pokoju, że ja nie wiem, za co mam się zabrać. Prawie cały make-up schowałam tutaj. Make-up, którego nie potrzebowałam na teraz, wysłałam już w paczce. I teraz tak. Tu mam taki pencil case Hello Kitty i w nim chyba będę trzymała jakieś, to będzie mój taki emergency kit, więc może będzie lusterko, e, jakieś podpaski, tampony, takie po prostu potrzebne rzeczy. E, I on jest po prostu so sweet, I love it. I tutaj mam tak, tutaj mam jeden taki mały zeszyt, on jest nie wiem jaki, e, kosztował dwanaście złotych i on jest w kratkę, więc nie wiem, może matematyka. Tutaj mam taki większy w spiralkę, ma taki kolor. Tutaj, ma, tutaj mam e, różowy również w spiralkę i one obydwa są w kratkę. I tutaj mam taki największy, on jest taki beżowy i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak ja kupowałam te zeszyty, to ja nawet nie myślałam, który będzie do którego. Po prostu myślałam, okej, jakoś to ogarnę, a teraz nie mam pojęcia, jak mam to ogarnąć. I jeszcze dowiedziałam się, że ja mam, chyba już wam to mówiłam, mam mniej niż tydzień, żeby zamówić sobie swo-, swoje książki. I ja nawet nie wiem, jakie to są książki, dlatego że niektórzy dostali listę, a niektórzy nie. Ja na przykład nie dostałam. Jedna z moich koleżanek dostała i tyle. Więc ja jestem bardzo, bardzo confused. Moje koleżanki jeszcze nie kupiły sobie książek, bo też nie wiedzą, What, come on, what is going on? Nic nie wiemy, po prostu jest taki rozpieprz, mamy nową dyrektorkę i myślę, że dlatego i po prostu wszystko jest takie messy. Więc moim priorytetem, jak wrócę do szkoły, to będzie się zapytanie o te książki i jeszcze muszę, muszę się zapytać o takie dwie klasy. Jest taka klasa L C, L C V P, chyba coś takiego. I e, jak uczymy się w niej, w niej robimy różne projekty i ona nam automatycznie dodaje ekstra y, punkty do matury. Ona jest w tym samym czasie co polski. Polski! A ja chcę pisać maturę z polskiego w Irlandii, bo tak można. Ja mam dwie nauczycielki, które są z polskiego, y, z Polski i one właśnie to uczą. Ale to jest w tym samym czasie, co ta klasa, w której się chcę, y, chcę się uczyć. I dwa razy w tygodniu mam religię i mam jeszcze jedną taką klasę, w której się uczymy o karierach i o wszystkim. I zastanawiam się, czy nie mogłam po prostu w jeden dzień robić polski, a w drugi dzień y, uczyć się tego L C V P. Byłoby to bardzo trudne, dlatego że będę musiała nadrabiać oczywiście, ale myślę, że udałoby mi się, y, jakoś bym to wszystko ogarnęła, a jak nie, to bym po prostu uczyła się polskiego poza szkołą, ale ja nie wiem, kiedy bym znalazła na to czas. Ale z tego, co słyszałam, to tutaj na przykład matura z rumuńskiego i z polskiego jest bardzo prosta z porównaniem z polską. Więc nie wiem, jest też tak fajnie, że będę miała troszeczkę prostszą, bo na bank chcę ją napisać, żebym po prostu miała to, jakbym się, jakbym się chciała kiedyś przeprowadzić z powrotem do Polski, że pisałam maturę z polskiego. Więc kochani, message of the day, nie bądźcie jak ja i nie wracajcie do szkoły dwa tygodnie po tym, jak się zaczęła, bo macie mętlik w głowie, nie wiecie, co, za co macie się zabrać. Ja jestem po prostu... Chaos! Chaos się dzieje teraz w mojej głowie, nie mam co mam robić. Please, niech ktoś tutaj przyleci i mi pomoże, bo ja... Ja nic nie wiem, ja nic nie wiem. Kończę ten film, bo ja już nie mogę. Muszę się zabrać za jedną rzecz, a nie cztery rzeczy na raz. Widzimy się w następnym filmie, guys. Życzcie mi powodzenia. Pa!
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.